Także ja witam was w kolejnym odcinku z oczywiście Minecrafta. No i co? Dzisiaj mamy taką serię, to jest seria na survivalu, jak widzicie już elegancko. No i tutaj jesteśmy przy moim domku, który będziemy rozbudowywać, ulepszać elegancko. Zbudowałem go sobie poza kamerami. Witam. Zbudowałem go sobie poza kamerami i ogólnie tak to wygląda w, tym, w ten desing. I będziemy tu robić podłogę ogólnie, tu wszystko, tak to. Yy, także no. Długo mi zajęło budowanie, craftingowanie tego, żeby, żeby był kamień, żeby były okna, wiecie, to wszystko. Także długo mi to zajęło. I dzisiaj sobie wyruszymy w taką podróż, w takie surowce. A i nasze zwierzęta to dwie owce. Możecie się przywitać do kamery oczywiście, jeśli chcecie. No i chyba nic nie wiedzą na ten temat. Yy, nie chcą się chyba przywitać. I no idziemy sobie powolutku, bez pośpiechu. No i szukam, no i myślę, że tu to nie, ale pójdziemy sobie troszkę dalej. O kurde. Pójdziemy sobie troszkę dalej i może odtąd zacznie, albo tu, tak, tu, bo tu jest jeszcze ten pień, tak. No to tu sobie zaczniemy kopać to ogólnie. Uuu. Także elegancko. Da radę tam sięgnąć? Da. Yy, dobra. Dobra, dało radę elegancko. Mamy już piętnaście, bo jeszcze wcześniej zacząłem zbierać, ale mówię, nagram odcinek przecież dla was. O, piesek! Ale fajny dog. Dobra, idziemy. Może to jeszcze sobie tutaj walniemy. Dajcie znać, czy chcecie psa, żeby był pies yy, u nas przy domu. Żeby pilnował nam tego wszystkiego. Żeby nam pilnował, to... Yy, żeby nam pilnował tego wszystkiego. Jak chcecie, to piszcie po prostu w komentarzach, albo nie wiem. Piszcie po prostu, nie wiem. Informujcie jakoś. Jak, jak chcecie, żeby był dog na serii, to, to po prostu informujcie. No. Tak będzie najlepiej. Dobra. Tego już tam nie sięgnę. Także no. Ale nie wiem, jak to było. To sobie tutaj wytniemy.
Wytniemy sobie tutaj i pójdziemy sobie w ten desing. O, tutaj mamy śnieg, akurat pod, pod tą tą, pod tą porę. Także widzowie, śnieg, musicie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale, bo śnieg, czyli taki klimat, jak ja to nagrywam, no to mamy styczeń, no to yy, piękny klimat. Oczywiście, jak to w tych czasach nie ma śniegu, nie? Znaczy gdzieś tam, o kurde, lód rozłupałem. Yy, w tych czasach to, no i tak tam u mnie to coś spadło, dobra. Także kopiemy. I teraz będzie, będziemy kończyć ten, tego odcinka fajnego. Także no, ja tu bym ze szałas wybudował, właśnie te drewna są po szałas, żeby tutaj sobie wybudować coś, żeby można było podróżować. Także, znaczy, żeby był po prostu ten szałas, żeby miał taki schron. Rozłupę? Nie da rady, dobra. Dobra, także się już zrobiła nocka. Także myślę, że będę kończył ten odcinek ty, tym, tym pięknym zachodem. Także, Także dziękuję wam za odcinek. No i na razie i siema.